Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Monkey i witam was w Kills of the Week w pierwszym odcinku. Dzisiaj zobaczymy piękną akcję wykonaną przez Matiego z klanu Crazy Friend. No to co, lecimy. A więc znajdujemy się na mapie Resistance, tryb jest Demolka, Mati posługuje się bronią UMP. Biegniemy, wybiegamy i jest pierwszy kill, asysta. Uciekamy przed granatem, wbiegamy po schodkach i kolejny kill. Chowamy się, przeładowujemy broń, wbiegamy i jest triple kill. Wybieramy MP5, jest kolejny i kolejny double kill, piękny. Już mamy pięciu pod rząd. Przeładowujemy broń, wybiegamy, chowamy się za murkiem i strzelamy i piękny double kill z headshotem. Widzimy kolejnego, strzelamy, strzelamy. I jest kolejny kill, odwracamy się, widzimy gościa czołgającego się, rzucamy, no niestety nie trafiliśmy, zabił nas C4. No, bardzo piękna akcja wykonana przez Matiego. Dzięki Mati za pracę, za filmik, za ten nadesłanie. No, a jeżeli wy chcielibyście, żeby wasza akcja znalazła się w Kills of the Week, wystarczy, że wyślecie, nagracie swoją akcję, wyrenderujecie ją i wyślecie na maila killsoftheweek@o2.pl. Czekam na wasze prace i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Narka.